Pewnie każdy z nas choć raz w życiu jechał pociągiem lub po prostu przejeżdżał obok drogi kolejowej i widział, jak wygląda torowisko. Być może zwróciliście wtedy uwagę na charakterystyczne kamienie, które znajdują się na nasypie pod torami. Czy wiecie, że niezależnie od tego, gdzie pojedziecie, ich kształt, rozmiar i tekstura są właściwie takie same? A to tylko początek, bo rola tych kamieni jest znacznie bardziej skomplikowana. Transport kolejowy i wykorzystywane w nim technologie były rozwijane przez dziesiątki lat i choć na pozór nie wydają się zbyt skomplikowane, to jeśli zagłębimy się w szczegóły, znajdziemy naprawdę sporo ciekawych zagadnień. Jedno z nich dotyczy samej budowy podtorza oraz nawierzchni torowej i związanych z tym rozwiązań technicznych. Jak się okazuje, te dotyczą nawet tak prozaicznej na pozór rzeczy, jak kamienie ułożone pod szynami i podkładami. Każdy z nas pewnie choć raz w życiu je widział. Małe, postrzępione, często ostre, ułożone na sobie jakby niechlujnie. Nie zwracamy przez to na nie większej uwagi, zakładając, że tak po prostu powinno być. Warto jednak zadać sobie pytanie, dlaczego tak powinno być, bo wtedy można dojść do naprawdę ciekawych wniosków. Zastosowane kruszywo to nieprzypadkowe kamienie, a najczęściej tzw. tłuczeń, powstający w efekcie kruszenia twardych skał. Są to choćby granit lub znacznie popularniejszy porfir, ale w niektórych rejonach świata stosuje się też znacznie delikatniejszą wypaloną glinę. Jak wspomnieliśmy, cechą charakterystyczną tych kamieni jest ich wygląd, w szczególności szorstka powierzchnia oraz liczne, postrzępione krawędzie. Dzięki temu skały zachodzą na siebie, zakleszczają się i pozostają na swoim miejscu. To ważniejsze niż na pierwszy rzut oka wygląda. Jeśli wzięlibyśmy gładkie, okrągłe kamienie, to te pod wpływem panujących sił zaczęłyby się przemieszczać. To z kolei może mieć katastrofalne skutki, nie tylko dla nawierzchni torowej, ale chyba przede wszystkim dla pasażerów pociągu, który będzie po niej przejeżdżać. Podsypka torowa w takim kształcie, jaki jest stosowany obecnie, ma na celu ochronę ram toru i ich integralności. Jeśli spojrzymy na to bliżej, to podstawowym wymogiem jest utrzymanie podkładów na miejscu. Tory same w sobie są już ciężkie, a do tego są poddawane ciągłemu naporowi ze strony przejeżdżających na nich pociągów. Z tym związana jest kwestia poprawności rozkładu obciążenia na tory. Jedno koło może wywoływać nacisk nawet na kilka podkładów równocześnie, dlatego ważne jest, by w każdym przypadku siły rozkładały się równomiernie. Gdyby tak nie było, istniałaby możliwość np. odkształcania lub zapadnięcia części nawierzchni torowej.
Podsypka torowa pełni też rolę związaną z tłumieniem drgań powodowanych przez jadące pociągi. Odbiera m.in. energię związaną z działającymi na tory siłami wzdłużnymi. Bez tego typu bufora żywotność podkładów byłaby znacznie niższa. Sama amortyzacja ma ogromny wpływ na komfort podróżowania pasażerów, szczególnie przy dużych prędkościach. Wspomniany wyżej bufor dotyczy też kwestii pochłaniania hałasu. Pociągi są ogólnie dość głośnym środkiem transportu i ich przejazdy mogą być uciążliwe dla osób, które mieszkają przy torach. Dzięki użytemu kruszywu, które ma znacznie większą powierzchnię w porównaniu np. do płaskiej płaszczyzny, pochłanianie hałasu jest znacznie bardziej efektywne. Można śmiało założyć, że pociągi poruszające się po torach bez podsypki z kamieni byłyby jeszcze głośniejsze niż obecnie. Każdy z nas wie, że wrogiem stali jest woda oraz niekorzystne warunki atmosferyczne. Jednym z powodów stosowania podsypki w takim kształcie jest wymóg szybkiego odprowadzenia wód opadowych. Woda błyskawicznie przecieka przez szczeliny między kruszywem i zostaje odprowadzona na boki torowiska. W ten sposób tory pozostają względnie suche, a między nimi nie powstają małe kałuże. Pozostając przy temacie warunków atmosferycznych, trzeba też wspomnieć o funkcji minimalizacji rozszerzalności termicznej torów. Podsypka pomaga ograniczyć to zjawisko, utrzymując tory w zakładanym profilu. Na sam koniec zostawiliśmy temat roślinności. Chropowate kamienie utrudniają rozrost trawy i chwastów na nawierzchni torowej. To o tyle istotne, że roślinność może zaburzyć przepływ wody, a także zmniejszyć możliwości tłumienia drgań przez podsypkę. Trzeba jednak pamiętać, że nie da się całkowicie wyeliminować problemu rozrostu trawy. Tory wymagają zabiegów konserwacyjnych. Nie jest też tak, że raz ułożona podsypka będzie w danym miejscu na zawsze. Kruszywo ulega z czasem wpływom sił zewnętrznych i się kruszy. Do tego może zebrać zbyt dużą ilość brudu w postaci np. błota. Dlatego poza typowym czyszczeniem podsypka jest też co jakiś czas wymieniana na nową, często razem z samymi torami i podkładami.